W kolejnym odcinku Rozmów na Parkiecie naszym gościem jest Rafał Gliński. No, persona, której w naszym klubie raczej przedstawiać nie trzeba, no ale dla porządku trzymamy się metryki trzydziestoośmioletni, <laughs> rozgrywający Górnika Zabrze, w przyszłości lewoskrzydłowy. Zawodnik z bardzo dużym doświadczeniem, dwudziestoletnim tak na dobrą sprawę w profesjonalnej piłce ręcznej. Osoba, która zaliczyła czterysta występów w P G N I G Superlidze w tym właśnie czasie, pomimo tego, że nie przez cały ten okres grałeś w Polsce. Witamy Cię serdecznie.
Witam serdecznie wszystkich sympatyków piłki ręcznej.
No i zaczniemy, zaczniemy tak troszeczkę nietypowo, historycznie, trzymajmy się tego, bo przedstawiając siebie pominąłem troszeczkę wątek twojej kariery reprezentacyjnej, ale muszę przywołać tą taką trochę białą plamę, trochę zapomnianą, bo wszyscy pamiętają rzut siódmiaka decydujący o wejściu do półfinałów Mistrzostw Świata w dwa tysiące dziewiątym roku przez całe boisko na trzydzieści jeden trzydzieści z Norwegią, ale chyba nie wszyscy pamiętają, kto doprowadził do remisu. Kto doprowadził do tego remisu?
No tak, tak się złożyło, że ja doprowadziłem do remisu, aczkolwiek wiadomo, gdzieś tam we wcześniejszych wywiadach też ten temat się przewijał, ale tak naprawdę jak się wygrywa jeszcze w takim spotkaniu o wejście do półfinału Mistrzostw Świata jedną bramką, to tak naprawdę każda bramka, jedna, obojętnie kogo, czy to bramkarz by rzucił przez całe boisko, czy tak jak zrobił to Siudym i na szczęście wpadło, to każda wcześniejsza bramka no tak naprawdę dawała nam ten półfinał, tak? Okej, na remis, fakt, no mi się udało tą bramkę zdobyć, ale jak przegrywaliśmy trzema bramkami, wcześniejsze bramki też były ważne, tak? Także do tego trochę podchodzę inaczej, aczkolwiek bardzo się cieszę, że udało mi się zdobyć. Cieszę się, że to była ważna bramka i chyba mogę powiedzieć, że jedna z tych takich, które najbardziej zapamiętam w życiu.
To jedna z tych najbardziej pamiętanych przez Ciebie z bramek w życiu, ale czy to jest jeden z tych występów, meczów, w których uczestniczyłeś, który też będziesz pamiętał po kres swych dni?
Czy, czy jest może jakiś, który wspominasz bardziej?
To znaczy tak, ten mecz oczywiście, bo jak wszyscy wiemy, minęło już trochę czasu od tego zdarzenia. Była ogromna dramaturgia, tak, do, do ostatnich sekund. E, aczkolwiek jeżeli chodzi o reprezentację, na pewno jeszcze zapamiętam oczywiście debiut, tak. E, takich rzeczy pewnie też się nie zapomina, bo każdy gdzieś tam sportowiec marzy o, o tym, żeby wystąpić z orzełkiem na, pie na piersi i, i jeżeli ta szansa jest już mu dana, to, to raczej chyba tych debiutów też się nie zapomina.
A w rozgrywkach klubowych jest jakiś mecz, który szczególnie pamiętasz?
Ach, w rozgrywkach klubowych na pewno wiele, wiele meczy, w których uczestniczyłem, gdzie już były walki o medale, tak? Nie prowadzę jakichś tam statystyk, zresztą nigdy nie byłem jakimś wybitnym strzelcem, jak inni koledzy, więc tych meczy było, tak jak powiedziałeś, ponad czterysta, więc ciężko jest tak wszystko zapamiętać, ale gdzieś tam mecze, w których grało się o medale, szczególnie jak wcześniej były play-offy, czy gdzieś tam mecze Górnika, w których uczestniczyłem gdzieś w pucharach, gdzie fajnie zbieraliśmy wszyscy nowe doświadczenie, na pewno też zostaną zapamiętane.
Nie parasz się jakimiś szczególnymi statystykami, ale przywołajmy tą najświeższą statystykę, czyli właśnie statystykę, czyli właśnie tych czterysta występów w ciągu tych, no przyjmijmy osiemnastu lat w P G N I G Superlidze, bo mniej więcej tyle czasu w Ekstraklasie, później w Superlidze spędziłeś. Czy po takim czasie masz ciągle apetyt na granie jeszcze? Czy ciągle ciągnie cię na boisko, czy jednak już jak gdzieś szukasz tego podsumowania?
Znaczy tak, tak jak powiedziałeś, szukam gdzieś tego podsumowania, aczkolwiek jak już jest się na boisku, na boisku w szczególności, gdy rozgrywamy jakiś mecz i faktycznie można pomóc drużynie albo, albo podpowiedzieć coś z boku, grając oczywiście koledze, to ten apetyt dalej jest. Metryki, jak sami wiemy, na pewno nie oszukamy, więc też moja świadomość już jest taka, że gdzieś tam te, ta moja przygoda, bo broń Boże kariera, gdzieś z tą piłką ręczną będzie się powoli kończyć, aczkolwiek póki co jeszcze, jeszcze gram i, i chciałbym osiągnąć jak najwyższe cele w tym sezonie.
To też dość imponujące, bo jesteś jednym z tych, z tych zawodników, o których wszyscy pamiętamy w kontekście przede wszystkim reprezentacyjnym, a jednak Też nie zwojowałeś jakoś w szczególny sposób Zachodu, głównie wtedy niemieckich rozgrywek, bo spędziłeś tam nieco ponad dwa lata, dwa i pół roku mniej więcej.
Dokładnie.
Dlaczego twoja przygoda tak, tak krótko trwała za granicą?
Ech, szczerze powiem, e, gdyby nie problemy finansowe klubu, w którym e, na, w tamtym czasie występowałem, to sądzę, że z Niemiec bym e, nie wyjechał. Mi w sumie tam atmosfera, życie odpowiadało. Klub miał aspiracje na tamten moment, żeby walczyć o, o wejście do Bundesligi i faktycznie tak było, bo przed właśnie to było Mistrzostwami Świata w Chorwacji, zajmowaliśmy drugie miejsce i były realne szanse, żeby o ten awans jeszcze, jeszcze się bić. Niemniej jednak no, stało się tak, jak się stało, że klub praktycznie ogłosił upadłość i dostaliśmy wolną rękę. Wtedy pojawiła się oferta z Kielc. Było to chyba bodajże w lutym, więc ja też nie mogłem sobie pozwolić, żeby gdzieś tam zostać i ewentualnie czegoś później szukać w Niemczech, bo chodziło mi też o swój rozwój i, i o dalsze podtrzymywanie formy i, i e, przede wszystkim o granie, tak? E, więc przyjąłem tą ofertę i tak właśnie wróciłem do Polski. Jak to by się wydarzyło, gdyby klub się ewentualnie nie rozpadł? Nie wiem, ale pewnie byłyby duże szanse, że bym gdzieś tam został.
Były Kielce, po Kielcach był Mielec, po Mielcu był Górnik, nic nie pominąłem chyba, tak?
Dokładnie tak.
No i w Górniku nie tylko od pewnego czasu pełnisz rolę zawodnika, ale również jesteś członkiem sztabu. Jak odnajdujesz się w tej roli?
No, członkiem sztabu, bo to jest tak e, grubo powiedziane, że tak powiem. E, nie, wydaje mi się, że nawet oczywiście gdzieś tam jestem jako, powiedzmy, asystent Marcina, gdzieś tam swoje uwagi przekazuję, tak jak zresztą starsi zawodnicy młodszym kolegom, e, że można coś poprawić, coś zobaczyć i tak dalej. Oczywiście jakieś tam kwestie związane czy z obroną, czy, czy z atakiem, jeżeli coś zauważę, Marcinowi też przekazuję. Wydaje mi się, że mogą być to cenne rady. Nawet jak nie byłem już tak stricte wpisany w ten protokół jako drugi trener, wcześniej wydaje mi się, że ja i starsi koledzy, jak Sasza, jak Galicz, jak Bartek Tomczak, też przekazywali, jeżeli coś widzieli młodszym kolegom i to jest w pełni zrozumiane. Także to zbyt duże słowo, że już jestem tak w sztabie, aczkolwiek tak jest.
No to przywołałeś trochę też twoje występy na parkiecie, bo co prawda teraz oglądamy ciebie nieco rzadziej, a może inaczej, w nieco krótszym wymiarze czasu.
Ale też doszło do takiej transformacji w przeciągu ostatnich lat, bo za czasów trenera Rastislava Trtika podkreślano twoja rola była jako kierownik ataku. Michał Adamuszek był kierownikiem obrony. Teraz głównie widzimy ciebie w obronie jednak. To jest kwestia wykorzystywania twojego potencjału, czy potrzeby kadrowej, czy co, co definiuje to twoją w tej chwili rolę na boisku?
Nie, mi się wydaje, że bardziej tutaj, e, wiadomo, w ataku mamy młodych, perspektywicznych e, środkowych, tak? Jest Krawczyk, jest Adrian, jest e, Łukasz Gogola. E, I fakt, e, z roku na rok wychodzi im to coraz lepiej i ta nasza gra m, dzięki nim jako środkowych jest szybsza i tak dalej. Tak jak już wcześniej wspomniałem, mojego wieku się nie oszuka i nie sądzę, żeby Marcin też tak twierdził, że mogę w ataku dać jeszcze to, co dawałem kiedyś. Aczkolwiek w obronie gdzieś tam przez swoje jakieś doświadczenie, przez jakieś dobre ustawienie i tak dalej, możemy te rzeczy jeszcze, jeszcze wydobyć, a przez co tym młodszym dać troszeczkę odpocząć, gdzie to jest też bardzo istotne. Wspomniałeś tutaj trenera Trtika, zresztą świetnego szkoleniowca według mnie. Dużo tam grałem i tak jak on mówił, że jestem kierownikiem ataku, aczkolwiek też przy tej obronie cztery dwa, którą preferował, też grałem dużo na jedynce i gdzieś tam tych sił później zbrakło, może nie w przeciągu tygodnia, miesiąca, ale gdzieś to się nawarstwiało. Tutaj z Marcinem na pewno chcemy tego uniknąć, jeżeli mamy szeroki skład, szeroką ławkę, szesnastu na boisku, więc trzeba wykorzystywać wszystkich.
Jakie są najbliższe plany Rafała Glińskiego związane z piłką ręczną?
Związane z piłką ręczną.
Na razie skupmy się na piłce ręcznej.
Jak skończymy wywiad, to idę na trening.
<laughs> Dobra, trochę dal, bardziej dalekosiężne.
Okej, a tak naprawdę yy, wiadomo, że już ta moja przygoda raczej po tym sezonie się skończy. Eee, aczkolwiek mam nadzieję, że dalej zostanę przy piłce ręcznej. Eee, nie wyobrażam sobie, żebym robił coś innego, chociaż życie różne plany weryfikuje zupełnie inaczej. Eee, więc zobaczymy, jakieś rozmowy trwają i miejmy nadzieję, że wszystko się zakończy pozytywnie.
Widzisz siebie w roli pierwszego szkoleniowca?
Mówiłem to kiedyś w jakimś wywiadzie, że tak, chciałbym na pewno spróbować tego. Po to robię właśnie między innymi kurs na licencję A. I tak, chciałbym kiedyś spróbować. Teraz mogę czerpać jakąś wiedzę o bycie przy boku Marcina, ale zarówno też wielu rzeczy uczyłem się wcześniej od innych trenerów, jak podchodzili do pewnych spraw, pewnych tematów i, i, i ja też oczywiście mam jakieś tam swoje pomysły na to, aczkolwiek chyba póki co jest jeszcze na to za wcześnie, ale tak jak Zapytałeś kiedyś, chciałbym spróbować.
Marcin powinien czuć się zagrożony?
Nie, nie sądzę. Marcin jest taką osobowością i chyba to widać, że naprawdę fajnie zespół funkcjonuje. Grał tyle lat na świetnym poziomie europejskim, światowym, więc wiedza, którą posiada, na pewno przede wszystkim dla tych młodych chłopaków jest bezcenna.
Smutna wieść, bo sam przed chwilą <laughs> poinformowałeś nas, że po tym sezonie najprawdopodobniej skończy się twoja kariera na parkiecie, bezpośrednio na parkiecie. A liczysz, że zostanie zwieńczona medalem?
Bardzo bym sobie tego życzył. To by można było powiedzieć takie wymarzone spełnienie sezonu i, i powiedzmy mojej, mojej jakiejś tam przygody z tą piłką ręczną. Meczy jest jeszcze dużo, także nie ma co, co gdybać. Jutro mamy Tarnów, więc to jest dla nas najważniejszy mecz, który trzeba wygrać i przywieźć do, do Zabrza trzy punkty. Co będzie dalej, to, to przyniosą kolejne dni.
Naszym gościem był Rafał Gliński. Bardzo Ci dziękujemy.
Dzięki. Ja również pozdrawiam.